Czasem w życiu przychodzi taki moment, kiedy dwoje ludzi spotyka się i od razu wie, że są dla siebie stworzeni. Że to są bratnie dusze, że nie potrafią i nie chcą żyć bez siebie. I tak właśnie opisałabym mnie i Justynę.
Wychowałem się z młodszą siostrą, zupełnie tak samo jak Hubert, dlatego od zawsze marzyłem, żeby mieć brata. I od jakiegoś czasu mam. Puenta jest taka, że ma osiem lat, ma na imię Antoś i niedawno miał pierwszą komunię.
Dzisiejszy dzień jest dla mnie wyjątkowym momentem, bo znam Justynę od podstawówki. Przeżyłyśmy razem wszystko, pierwsze złamane serca, wielkie plany i ciche marzenia. Jednym z nich było zawsze znalezienie prawdziwej miłości. Justyna, jesteś dla mnie jak siostra i dlatego patrząc na ciebie dzisiaj, uśmiechniętą, szczęśliwą, zakochaną, czuję ogromne wzruszenie, bo wiem, że znalazłaś kogoś, kto widzi w tobie to wszystko, co ja widziałam przez całe nasze wspólne życie.